Wodz wita w recenzji z gry Iratus Lord of the Dead. Premiera gry była dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, twórcami gry jest studio Unfrozen, wydawcą Daedalic Entertainment G M B H. Iratus Lord of the Dead to taktyczna turowa gra roguelike, e, R P G w klimatach dark fantasy. Teraz trochę o fabule. W grze jako tytułowy nekromanta Iratus musimy wydostać się z podziemi, gdzie trafiliśmy po śmierci w wojnie o władzę nad światem. No ale cóż, śmierć znaczy dla kogoś, kto jest jej panem. Tak więc zmartwychwstajemy, żeby spróbować raz jeszcze. W wydostaniu się z powrotem na powierzchnię używamy wszelkich mrocznych stworów, które uzyskujemy dzięki naszej zdolności nekromancji. E, I w tym momencie fabuła się nie tyle kończy, co przerywa przez całą grę, bo powraca dopiero na końcu. I w tym momencie niby są jakieś, nazwijmy to wstawkami fabuły przy opisach bossów, czyli niby się powinniśmy dowiadywać czegoś o ich historii. I czasem się tak zdarza, ale naprawdę po prostu w szczątkowych ilościach. Ale zazwyczaj jest to, jak teraz przykładowo przy trzecim bossie, który jest pogromcą potworów. Uwaga, czego się dowiadujemy o nim? Że zabija potwory. Nie no, serio? No i właśnie do fabuły powracamy dopiero na samym końcu gry. Iratus wydostaje się na wolność, zaczyna snuć plany, czego to on nie zrobi, władając światem, i składa tego typu obietnice. I nagle znikąd przychodzi jakiś czarodziej. Nie wiemy w ogóle, kim jest, czego chce, ani skąd się tam wziął. Ale zaczyna gadać o tym, że Iratus się spisał, że pokazał światu, co się dzieje, kiedy zepsucie bierze górę i że pozwoli to się światu znowu odbudować. A kiedy znowu popadnie w zapomnienie i zepsucie, weźmie górę, no to od nowa i od nowa, czyli taka typowa przepowiednia o balansie, równości sił dobra i zła, cyklu odnowienia. E, no po części właśnie to tłumaczy ten tryb roguelike, no ale come on, nie po to graliśmy te koło, e, osiemnaście godzin, żeby teraz zacząć od zera. No i właśnie przez chwilę Iratus, e, serio mam wrażenie, że się go grzecznie posłucha i wróci tam, skąd przybył. Na szczęście w ostatniej, e, chwili zaczyna gadać do rzeczy, że dopnie swego, e, no ale dalej zaczyna się przechwalać i ostatecznie nie wychodzi z tego nic. Nie wiadomo, czy w końcu zdobył tą władzę nad światem, czy może ludzkość, jak mówił ten czarodziej, napędzana cyklem równowagi i odnowienia znowu go pokonała i zamknęła w grobowcu. Nie wiemy dosłownie nic, możemy sobie tylko spekulować. No jako iż właśnie jest to tryb roguelike, no to zakładam, że właśnie chyba tak się stało, Iratus znowu został pokonany i znowu nie nauczony niczym poprzednio chce się spróbować jeszcze raz zemścić. No ale już wystarczy tej fabuły, no bo umówmy się, w tej grze ona tutaj nie gra jakiejś wielkiej roli. Przynajmniej w mojej opinii jest dosyć prosta i tandetna, powtarzalna, w sensie jeżeli chodzi o motywy.
No ale jako już właśnie mamy z nią do czynienia te dwa razy na początku i na końcu, no to nie oczekuję od niej czegoś więcej. To wystarczy. Więc teraz sobie przejdźmy do mechanik, no które się prezentują już tutaj o wiele lepiej, to właśnie na nich nam głównie zależy. Więc pierwszą rzeczą, którą <clears throat> od razu zauważamy, i jest to mega dziwne jak na tryb roguelike, jest system zapisów między bitwami. Czyli możemy sobie zapisać grę przed walką, jak nam się nie spodobają poniesione szkody, to zawsze można wczytać i spróbować się lepiej. Już przyznam, że sam parę razy musiałem właśnie z tego skorzystać, choć starałem się tego unikać. W teorii, czy będzie się tego używało, czy nie, no to jest wybór w pełni gracza. No ale czasem ta pokusa jest nie, nie do odparcia. A jeżeli tej opcji nie ma, no to po prostu nie mamy wyboru i możemy grać tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Albo z kolei ktoś jest po drugiej stronie spektrum i się wkurza na to, że znowu mu nie idzie i nawet nie może tego poprawić. No ale chyba jednak ostatecznie dobrze, że to jest. No właśnie. Ale też jeżeli zdarza się sytuacja, że tracimy dosłownie wszystkie jednostki, no to cóż zrobić innego. Nawet jeżeli mamy materiały na zbudowanie kolejnych, no to nie wyobrażam sobie gry na jakimś ostatnim piętrze z pierwszolevelowymi jednostkami. No to jest po prostu skazane na niepowodzenie. No ale ten system zapisów nie służy wyłącznie do cheatowania bitew. Przyda się również przy testowaniu nieznanych mechanik albo testowaniu nowych postaci, bez ryzyka, że jeżeli nam się nie spodoba, to zmarnujemy mózg. No czyli dzięki mózgom dajemy tym postaciom levele. No ale z kolei jeżeli chcielibyśmy taką postać przetestować bez mózgu, no to nie wiemy, jakie wyniesie statsy, kiedy ją sensownie ulepszymy. No, nie przekonamy się o tym, czy się to opłaca zrobić, zanim tego mózgu nie zużyjemy. Więc możemy w pełni ją ulepszyć, wówczas sobie sprawdzić, czy nam się opłaca ją brać, no a jeżeli nie, no to najwyżej sobie <clears throat> wczytać grę. Kolejna rzecz to są bitwy, czyli główny segment rozgrywki. One dzielą się na tury, gdzie każdy po kolei wykonuje swoją akcję w zależności od inicjatywy. Ważne jest też ustawienie drużyny, gdyż różne postacie na różnych pozycjach mają różne umiejętności. Co prawda do chęci utrzymania postaci na pożądanej pozycji, a jakby została przesunięta albo sama się przesunęła, co potrafi się często zdarzyć, to trzeba zmarnować zaklęcie, żeby na nią zwrócić ją na miejsce. Więc też to jest taki pseudo-element. Gdy walczymy z przeciwnikami, mamy dwa główne sposoby pozbycia się ich. Pierwszy, no to najbardziej oczywisty, klasyczny, po prostu zjechać mu cały pasek życia do zera. Drugi, który ma nieco inne konsekwencje, to jest pozbyć się psychiki wroga. W zależności od wroga gdzieś zazwyczaj to jest coś koło połowy.
Albo wówczas dostanie osłabienie, wpadnie w szaleństwo, no czyli albo mu się mega pogorszą staty, albo dostanie jakiś atak nieprzyjemny, efekt znaczy nieprzyjemny dla niego, na przykład, że zaraz ucieknie, albo atakuje członków swojej drużyny, albo wręcz przeciwnie, dostaje wzmocnienie. I dla nas niedobrze. Zazwyczaj kiedy zjedziemy już tą psychikę do zera, no to po prostu jest zawał serca. No i różne typy ataków zadają obrażenia psychiczne albo fizyczne. Aczkolwiek można to też łączyć fajnie dzięki zdolnościom pasywnym. Co jeżeli właśnie jak pamiętacie, o ile oglądaliście moją serię, no a jeśli nie, to, to serdecznie zachęcam. Ale już teraz przywołując konkretny przykład, <clears throat> czyli była taka sytuacja, że mieliśmy szkieleta, no a w sumie to dwa szkielety już tam pod koniec gry. Przez większość gry one nic nie robiły, tylko trzymały tarcze i broniły. No ale potem odkryłem, że zdolności można ulepszać i dodatkowo jeszcze trafiła nam się artefakt, nie wiem, szklana głowa, coś takiego. No generalnie głowa poprzebijana odłamkami szkła, która powodowała, że przeciwnik, który nas zaatakuje, dostaje obrażenia psychiczne. Jeszcze sama ta tarcza sprawiła, że potem właśnie ta umiejętność blokowania, że jeżeli przeciwnik nas zaatakuje, to mu jeszcze oddamy za psychę. Czyli tak szkielety, które nic nie robiły, teraz mogły jeszcze oddawać i atakować na psychikę. No i wypadało to całkiem fajnie. Oczywiście reszta drużyny była full skupiona pod zabieranie H P-ków. No i niektórzy padali właśnie pozbawieni punktów życia, a niektórzy wpadali w szaleństwo, uciekali albo sami przyczyniali się do eksterminacji członków własnej drużyny. No dobrze, ale już wracając do samych bitew, są jeszcze takie statystyki jak oczywiście obrażenia, ochrona i tego typu podobne. W wygranych bitwach zdobywamy dusze kopaczy, czyli no taką walutę służącą do ulepszania obiektów, które stawiamy na cmentarzu, o którym za chwilę. Dostajemy jeszcze części zwłok, czyli z nich tworzymy naszych poddanych. I czasem wpadnie mózg, czyli właśnie jeżeli damy taki mózg poddanemu, to jego level się podniesie do poziomu tego mózgu. No i czasem jeszcze wypadają artefakty, albo dla poddanych, albo dla Iratusa. No mają one przeróżne efekty. No nawet tutaj ciężko przytaczać przykłady, ponieważ jest ogromna różnorodność. Albo zwiększą statystyki, albo dadzą jakiś fajny efekt. Ale dobrze, jak już omówiliśmy bitwę, no czyli w sumie główną część gry, teraz czas na rzeczy uzupełniające, no bo i tak na te bitwy składa się jeszcze masa czynników. Teraz struktura planszy. Mamy pięć głównych pięter, na każdym z nich mamy unikalnych przeciwników, no i na każdym kolejnym poziom trudności rośnie.
Choć nie do końca. Ale do tego zaraz przejdę. Na każdym piętrze mamy wielką mapę ze ścieżkami, na których są umieszczone wydarzenia. Od nas zależy, jak będziemy podążać, co spotkamy, a co miniemy. Przykładowe wydarzenia to bitwy, no czyli walczymy. Grób, z niego możemy wyciągać poddanych, których level się skaluje do te oddziału, którym ten grób zbadaliśmy. Regenerację życia albo many, wyznawców, którzy dadzą nam jakiś artefakt dla Iratusa albo poddanych. Zdarzenia, czyli no tutaj może się zdarzyć dosłownie cokolwiek. Mogą nam umrzeć poddani, może być jakaś bitwa, możemy coś znaleźć, wszystko. No i każde piętro jest zakończone walką z bossem, po której przechodzimy na następne. Aczkolwiek piętra możemy zresetować. <clears throat> Są dwa główne powody resetu. Pierwszy powód to jest, no po prostu coś poszło źle, jest tragicznie, nie przejdziemy tego piętra, jest game over. I drugi powód, chcemy albo pójść jakoś inaczej, zbadać inne rzeczy, nie wiem, coś ominęliśmy, a coś chcielibyśmy zbadać jednak. I to też po części tłumaczy powód pierwszy. Albo po prostu sobie chcemy expić na piętrze, które uznajemy za łatwe, opanowane. I też na piętrach występują unikalni wrogowie, których odpowiednie wykorzystanie jest jednym sposobem do odblokowania pewnych postaci. Sam miałem sytuację, że najpierw w przypadku wampirzycy, a potem wampirzycy. No ale już nie chciałem resetować i kazać wam znowu oglądać praktycznie tych samych odcinków. Co do właśnie tego dziwnego poziomu trudności na piętrach. Oczywiście jeżeli chodzi o statystyki, no to one się zwiększają systematycznie, tutaj nie ma żadnej filozofii. Ale taktyka na wrogów może być zupełnie inna. Przykładowo, jeśli na trzecim piętrze ktoś poszedł pod ochronę przed magią, no to jest w nieciekawej sytuacji, bo na trzecim piętrze, z tego co pamiętam, no to głównie obrażenia fizyczne i solidne obrażenia. Ale za to, gdy, jeżeli ktoś to pokona i dojdzie do czwartego piętra, no to spotka easy mode, ponieważ tam są praktycznie sami magowie i z tą jego ochroną na magię, tam z kolei nic mu się nie będzie działo. No czyli właśnie w zależności od naszej taktyki te piętra są yy, nieco inne i trzeba się właśnie tak bawić, szukając odpowiedniej konfiguracji na yy, odpowiednie piętra. I jest coś takiego, że możliwym jest uzyskanie takiego oddziału uniwersalnego. Na każdym piętrze sobie poradzi. W sumie ja sam ledwo co zmieniałem drużynę. Jeżeli no były jakieś tam znaczące zmiany, no to właśnie yy, niezbyt o klasę postaci chodziło, na bardziej już po prostu o mm, po prostu lepsze wersje danej klasy postaci. Na samodzielnym, z którym grę skończyłem, myślę, że od zera do końca bym ją przeszedł spokojnie. No pomijając fakt, że trochę zajęłoby odblokowanie wampirzycy. O niej jeszcze przytoczę przykład na końcu, właśnie co do tego odblokowywania niestandardowych postaci.
No ale właśnie takie kombinowanie jest wpisane w sposób grania, no i sprawia po prostu frajdę. Kiedy widzimy, że nasza drużyna znowu zaczyna sobie radzić z nowymi zagrożeniami. W czasie wolnym od bitew przebywamy w naszym main hubie, czyli miejscu, gdzie możemy robić całą resztę rzeczy, czyli tworzyć nowych poddanych, ulepszać już istniejących, odblokowywać nowe zaklęcia, alchemia, która nam pozwala na składanie części zwłok albo artefaktów w zamian za życie, manę, expa i tego podobne. Możemy sobie ekwipować artefakty, wcześniej wymienione jako nagrody za bitwy, i rozwijać cmentarz. Na cmentarzu możemy za dusze kopaczy i odpowiednich poddanych, których poświęcamy, żeby coś ulepszyć, ulepszać właśnie nasze struktury. <clears throat> Mają albo efekty pasywne, jak na przykład regeneracja gniewu lub many w trakcie bitwy, takie wymagające warunku, czyli na przykład wygrana bitwa, gdzie nasi poddani mogą wykopać jakąś część, albo nawet artefakt w tym czasie. Jest to nie warunek plus udział poddanego, na którego działa, czyli na przykład kostnica, gdzie po wygranej bitwie poddany, który tam jest, się leczy, albo arena, gdzie po wygranej bitwie poddany, który tam jest, zyskuje expa. Oczywiście za expa poddani zdobywają levele, które to z kolei dają im punkty statystyk. No i nimi możemy rozwijać statystyki, które to są konieczne no, do radzenia sobie na cięższych piętrach. Jest też osobny exp dla samego Iratusa i on za kolejny level dostaje punkty talentów służące do kupowania zaklęć albo zdolności pasywnych. No więc już przy zaklęciach będąc, są różnorodne, więc opiszę tylko kilka z podziałem na rodzaje. Są takie, które wzmacniają nagrody za alchemię, głównie pasywne. Do innych pasywnych należą między innymi więcej nagród po bitwach, więcej uzyskiwanego gniewu, no i tego właśnie typu. Do prawdziwych już takich zaklęć w takim standardowym znaczeniu tego słowa należą wspomagające, atakujące i specjalne. Wspomagające, czyli na przykład przemieszczanie poddanych, usuwanie osłabień, leczenie. Do atakujących po prostu wszelkie zaklęcia zadające obrażenia. Specjalne są nieco inne, no i właśnie to nie są takie typowy podział, bardziej ja sam to utworzyłem i nie ma do tego naprawdę dużo zaklęć. I właśnie tutaj opiszę ten przykład wampirzycy. Jest zaklęcie, które sprawia, że gdy wróg ucieknie z pola bitwy, zostaje zamieniony w wampira. Jest to wymagane, trzeba tego użyć trzy razy, żeby odblokować już wampira do wytworzenia. Też zaklęcia możemy rzucać tak, że jedno zaklęcie przypada na jedną turę. Zaklęcia kosztują nas punkty many. No i oczywiście im zaklęcie lepsze, tym kosztuje więcej tej many.
Jest też coś takiego jak poziom czarnoksięstwa, który dla różnych zaklęć odpowiada albo za to, że mniej kosztują, albo za to, że zadają większe obrażenia. Jeśli o grafikę gry chodzi, no jest dość specyficzna, nie ma co liczyć na fotorealizm, ale nie takie są założenia. Ma styl taki rysunkowy, który dobrze oddaje klimat gry. Animacje ataków są e, dobrze bardzo zrobione. Nieco gorzej jest ze stanem spoczynku, gdzie występuje to ciągłe bujanie się postaci, ale już taka jest specyfika tego gatunku praktycznie w każdej takiej gry turowej, która właśnie tak wygląda, te postaci się tak ciągle gibają. No ale nie jest to jakiś duży minus. Muzyka i dźwięki. Cóż, e, ja personalnie jestem osobą, która naprawdę mało uwagi przykłada do muzyki i dźwięków w grach. Raczej przechodzę grę z wyciszoną, yy, grę wyciszoną i z własną muzyką. No chyba że mnie zainteresuje fabuła i po prostu chcę poczuć ten klimat, nie być rozpraszanym. I właśnie z wymienionego powodu nie będę się tutaj dużo rozwodził nad tym tematem, no ale zawsze coś powiem. Muzyka jest klimatyczna, zresztą sami możecie ją teraz usłyszeć, e, więc możecie się o tym przekonać. Paradoksalnie e, jest to, że w momencie największego spokoju, czy na przykład w menu albo w naszym main hubie, muzyka jest najszybsza i po prostu pełna akcji, a w czasie bitew yy, znacząco zwalnia. Więc to, to jest dosyć dziwne. E, jeśli chodzi o dźwięki, to przy atakach postaci są e, dobrze zrobione. Gorzej z komentarzami Iratusa. E, nie jest złe, jak raz na jakiś czas rzuci coś, co rzadko mówi, czy jakieś czynności, które nie wykonujemy jakoś mega często, ale jeżeli w dosłownie każdej bitwie po kilka razy słyszę Strength to Pain, to mnie gniew zalewa, jak często on to mówi. Jeśli ktoś policzy, ile razy Iratus powiedział we wszystkich odcinkach, to nie wiem, przypnę mu serduszko pod komentarzem. Gdzie grę kupić? Co prawda w chwili nagrywania tego filmu praktycznie na każdej platformie jest zniżka na Iratusa. Obecnie na oficjalnych sklepach e, cena z zniżką oscyluje około dwudziestu złotych, a normalnie jest to około setka. W przypadku sklepów z kluczami, e, nawet wykluczając, hehe, wykluczając klucze, e, tę zniżkę, to cena nie jest większa niż około dwadzieścia złotych, więc gra jakoś droga nie jest. Też do gry w grze są D L C-ki, które blokowują nowe postacie i chyba nowe piętra, ale one tam też nie kosztują za dużo. Jeżeli chodzi o czas gry, mi zajęło to około osiemnaście godzin, no ale tutaj właśnie długość tej rozgrywki bardzo zależy od tego, jak się dostosujemy do tej taktyki. Nie wiem, ja uważam, że chyba w miarę szybko i sprawnie właśnie tą taktykę znalazłem. Raczej to nie będzie czas zbyt wyższy od normy. Co prawda miałem tam jeden taki poważniejszy incydent, gdzie naprawdę było źle. No ale wtedy, kiedy zainwestowałem w drugiego szkieleta, no to szczęście znowu się zaczęło do mnie uśmiechać.
Teraz już będzie się zbliżało takie bardziej ogólne podsumowanie. Teraz plusy i minusy. Zacznę od minusów, bo będzie ich mniej. I od razu zaznaczam, to nie są jakieś znaczące minusy, no ale no są. Okej. Już wcześniej właśnie na to narzekałem przy dźwiękach, że Iratus powtarza do bólu często tą samą frazę, no ale to naprawdę nieistotny szczegół w obliczu całej gry. Aczkolwiek potrafi być trochę irytujący. Drugi już nieco bardziej poważny, ale zależny od podejścia, czyli żmudność i znudzenie. Niby się dąży właśnie do tej perfekcji metody uniwersalnej, ale szukanie jej sprawia frajdę, a jak już się znajdzie, to, to każda bitwa jedna wygląda tak samo i jest trochę nudno. Oczywiście ja tutaj się wypowiadam wobec mojej taktyki, może nie wiem, inne taktyki uniwersalne potrafią być naprawdę ciekawe i rozmaite. W każdym razie właśnie u mnie przynajmniej było tak, że szkielety broniły, wilkołak ładował co to atak i zabijał wszystko co żyje na jednego hita, mumia usuwała osłabienia i czasem przesuwała, jak była taka konieczność. Potem pod koniec gry właśnie nieco się zmieniło, szkielety dostały tą pasywną umiejętność na psychikę. Zamiast mumii przyszła wampirzyca, która atakowała jednym konkretnym atakiem jak wilkołak, ale różnorodny. Czyli to znudzenie już nieco opadło. No i w sumie na tym etapie gry już nawet mi nie przeszkadzało, aczkolwiek ciągle to było takie trochę powtarzalne. No i właśnie tutaj nie ma takiej jednej konkretnej odpowiedzi, czy to znudzenie jest, czy go nie ma. Wszystko zależy od taktyki. No i jeszcze, jeszcze może tutaj dorzucę trochę tandetną fabułę, no ale jak już mówiłem, nie oczekuję od tej gry ani grama fabuły. To co było mi w zupełności wystarczy. Nastawiam się tutaj wyłącznie na sam gameplay. Teraz czas na plusy. Mm, tutaj też jakoś nie będę dużo o tym mówił, no ponieważ praktycznie cała ta recenzja to jak dla mnie jest plus, dziewięćdziesiąt dziewięć procent jej w każdym razie jest plusem. Więc po prostu streszczę to, co już mówiłem, niektóre wyróżnię. No czyli różnorodność w taktykach i kombinowaniu, klimatyczna grafika i ścieżka dźwiękowa, systemy rozgrywania bitew, ilość interakcji i różnorodności w opcjach w main hubie, które wpływają na starcia, przyjemność zaliczania wyzwań do odblokowywania postaci, no i generalnie fakt, że możemy grać jak chcemy poprzez skład oddziału, podobór zaklęć, co prowadzi do setek super satysfakcjonujących kombinacji. Teraz przychodzi czas już na ostateczną ocenę moją. Jak dla mnie jest to cztery na pięć. Niektórzy się z tą oceną zgodzą, inni wręcz przeciwnie. To jest moja subiektywna ocena. Wy możecie mieć prawo do kompletnie innej. Zachęcam do zagrania, albo chociaż obejrzenia mojej serii, albo obu tych rzeczy, na przykład najpierw obejrzenia, żeby się przekonać w pełni. Jeżeli właśnie Was interesuje taki typ rozgrywki, albo po prostu ten klimat. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę. Nara.